Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiaj parę słów o zazdrości. Zazdrość to jest jeden z grzechów głównych, które przypuszczam, że wielu, wielu z nas mogą się wydawać, że jakby nie są za bardzo z nami związane, że nie za często jesteśmy zazdrośni. Zazdrość możemy tak niejako mechanicznie trochę kojarzyć z dość takim skrajnym zawidzeniem na przykład komuś, że jest zamożny, że ma ładny samochód. Zazdrość tymczasem może być dużo, dużo subtelniejsza i o tyle myślę, że warto się nią zająć, że możemy pewne zachowania, czy pewne grzechy, pewne błędy popełniać wielokrotnie i dopóki nie zobaczymy, że one wynikają z zazdrości, to niejako być skazani na ich powtarzanie. Pierwsza rzecz z zazdrością jest taka, że ona pozbawia nas wolności. My się jakby przywiązujemy w sensie myśli do kogoś, do tego, co ktoś robi. Zazdrość to może być na przykład taka subtelna ocena, że o, jemu się na przykład wszystko, prawda, w życiu tak udaje, łatwo mu idzie, albo na przykład dostaje coś, na co nie zasłużył. Zazdrość ma też zawsze ten aspekt oceny bliźniego i to takiej oceny oczywiście negatywnej. Kiedy słyszymy, że grzech to jest, znaczy wiemy, że grzech to jest coś, co oddziela nas od Boga. I zobaczmy, jak potrafi to głęboko zrobić zazdrość. Nawet taka subtelna, jak wspomniałam, że takie tam drobne ocenianie, że o, bo komuś to, prawda, wszystko łatwo przychodzi. To jest tak, że jeżeli się interesujemy naszymi bliźnimi, to naprawdę powinniśmy to robić tylko życzliwie. To nie wyklucza krytycyzmu, ale życzliwie i z miłością. Natomiast w zazdrości jest coś takiego, jest ten aspekt negatywny, że jakby my oceniamy, że de facto to coś się temu komuś nie należy. Tymczasem po pierwsze, robiąc się sędziami, stawiamy się na miejscu Boga. I to jest już ta rzecz, że my go jakby w tym momencie wypychamy, bo to On jest dawcą wszelkiego dobra i to tylko On może oceniać, co się komu należy, co kto powinien mieć czy nie mieć i tak dalej. Dlatego powinniśmy starać się przyglądać, czy gdzieś w tle naszych zachowań i takich naszych ocen jest nie racjonalizm, tak? Bo to jest oczywiście jasne, że mamy prawo, widząc jakieś tam zachowanie czyjeś, tak, ocenić je. To jest normalne, ale czym innym jest Kiedy, prawda, powstaje, znaczy hodujemy w sobie takie negatywne nastawienie, że jak to tutaj ktoś, prawda, ma tyle, a no, jest to porównanie też zawsze, tak, że ja na przykład tego nie mam. Jeszcze jest jedna rzecz związana z zazdrością, to jest to, że jednak ona psuje nam nastrój i to jest gigantyczna strata czasu, no, co nie zawsze człowiek jakby ulegając takim negatywnym emocjom sobie uświadamia. Spróbujmy więc przemyśleć <clears throat> tą kwestię i zobaczyć, czy przypadkiem nie ma w nas takich skłonności do niepotrzebnego zajmowania się cudzym życiem, podczas kiedy powinniśmy cieszyć się naszym. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.